Dzień dobry, Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska. Dzisiaj przywiało mnie, proszę Państwa, do Kruszewa. A jak Kruszewo, to oczywiście święto ogórka. I to nie jest byle jakie święto, bo nie dość, że ogólnopolskie, to jeszcze nawet międzynarodowe święto ogórka. Powiem szczerze, że może zaraz się dowiem, o co chodzi z tym ogórkiem, bo ja do tej pory słyszałam, że ogórek to jest taki bezwartościowy, że tam tylko sama woda, nasionka i że on w zasadzie jest tylko dla smaku, bo w nim nic nie ma. Więc zaraz zobaczymy, jak wyglądają ogórki. Na pewno są smaczne, a podlaskie kiszone to już w ogóle są najlepsze. No ale spróbuję się dowiedzieć, czy ogórek w sobie coś jeszcze ma dla naszego zdrowia, żeby dobrze było, żeby witaminki może jakieś były. Pójdę się dowiedzieć. Chodzę, pytam, co jest dobrego w ogórku, bo mówią, że tam tylko sama woda, nic nie ma, to prawda?
Proszę panią, żeby ogórek był dobry, trzeba go robić sercem dla ludzi, a nie dla biznesu.
To jak taki ogórek robić?
Dobrze wyhodować na polu, z sercem. I nie trzeba dodawać żadnych liści dymu, porzeczki. On będzie twardy, chrupki, aromatyczny.
A taki jak tutaj są w tym, to jak się robi, długo się je kisi?
Tradycyjnie, tak jak robili nasi dziadowie, ojcowie, tak my robimy.
Czyli jak? Zdradzi pan, no.
Najgorzej martwi mnie, że ja mogę być ostatnim producentem tradycyjnym, bo młodzi ludzie nie interesują się tą produkcją. To jest niesamowicie ciężka praca, ale satysfakcjonuje, że ludziom to smakuje.
Ładna papryczka, bardzo, bardzo ładna, mi się podoba, ja lubię papryczkę, to ostra czy słodka?
Ostre lubię, ostre, to są papryczki ostre, tak, nawet bardzo.
Takie, że tak? A to taka papryczka do ogórka będzie pasować w potrawach?
Oczywiście, do ogóreczka, do cukinii, do patisona, do papryczki zwykłej, słodkiej można dodać szczyptę i będzie elegancki wtedy smak miało.
A jak najlepiej zrobić taką ostrą papryczkę? Do czego ona, jak ją trzeba przyrządzić, żeby aż tak nie piekła mocno?
Bardzo prosto, w zalewie słodko-kwaśnej, tak jak słodko paprykę, ona wtedy trochę traci na mocy i jest zjadliwa, taka jak ta piri-piri, to jest wtedy do zjedzenia.
W Kruszewie jest bardzo pysznie. Tutaj są smaki niesamowite. I smalczyk z ogórkami, ogóreczki kiszone, kwaszone, małosolne. Zupełnie prosto z krzaczka. A ja oczywiście co? Wyjeżdżam z ogóreczkami. Dziękuję za prezent, bo dostałam od pana, który hoduje kruszewski ogórek herbowy z Kruszewa oczywiście, no bo jak może być inaczej w Kruszewie. Zapraszam tutaj za rok, bo naprawdę jest przepyszna impreza, fajna atmosfera. Dzisiaj trochę się kurzy, bo deszcz nie padał, ale za kilka dni może tutaj piach opadnie. Szkoda tylko, że już nie będzie tych pyszności, ale ja mam. Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska z Kruszewa.